Właśnie ukończono jedną z istotniejszych inwestycji drogowych w gminie Kolbudy i to przed czasem. Mieszkańcy mogą już pojechać świeżo rozbudowaną ulicą Konopnickiej w Ostróżkach.
Dzisiaj mamy przyjemność otwierać ulicę Konopnicką w Ostróżkach. Droga współfinansowana z Funduszu Dróg Samorządowych. Łączny koszt inwestycji to było dziewięćset dziesięć tysięcy złotych, a dostaliśmy dofinansowania w połowie, czyli dokładnie czterysta pięć tysięcy. Mieszkańcy będą mogli przejść swobodnie, mają chodnik po jednej i po drugiej stronie, droga utwardzona z kostki brukowej, także no naprawdę jest to dla tej miejscowości duża inwestycja i z której powinni być naprawdę bardzo zadowoleni. To jest kolejna inwestycja, na którą otrzymaliśmy dofinansowanie. Już w zeszłym roku oddaliśmy ulicę Podgórną w Jankowie. Korzystamy z wszystkich możliwości, jeżeli są takie, żeby pozyskać dodatkowe środki. Otrzymujemy też środki z programu rozwoju obszarów wiejskich. Taką inwestycję będziemy realizowali w Czapielsku.
W pomoc przy tego typu inwestycjach drogowych włącza się czynnie Urząd Wojewódzki.
Urząd Wojewódzki jest odpowiedzialny za nabór wniosków w ramach Funduszu Dróg Samorządowych, ich wstępną kwalifikację i przekazywanie później środków i podpisanie umowy na wykonanie dróg. Fundusz Dróg Samorządowych to jest taki fundusz stworzony właśnie po to, żeby w tych miejscowościach, może nie w samej metropolii, tylko poza metropolią, w mniejszych gminach, umożliwić realizację takich inwestycji jak właśnie ta ulica Marii Konopnickiej tutaj w Ostróżkach. Jeżeli będą kolejne nabory, gmina zgłosi taki akces, ten wniosek również będzie rozpatrywany. W ramach oszczędności z przetargów tego naboru w tym roku na przykład też kolejne będą mogły być realizowane inwestycje.
Mieszkańcy bardzo szybko odczują zalety rozbudowania ulicy Konopnickiej.
Jest alternatywą dla ulicy Prusa i pozwala komunikować mieszkańców wszystkich tutaj miejscowości okolicznych, typu właśnie Buszkowy, Ostróżki z Kolbudami za pomocą dwóch niezależnych ciągów jezdnych. Dzięki temu, jeżeli ulica Prusa stanie się na pewnym etapie zakorkowana lub niedostępna z innych przyczyn, mieszkańcy będą mogli zawsze dojechać w kierunku Kolbud, dalej w stronę Gdańska z wykorzystaniem właśnie ulicy Konopnickiej.
Pomimo pandemii koronawirusa, gmina Kolbudy nie zwalnia tempa z inwestycjami, a to bardzo cieszy. Z niecierpliwością czekamy na finalizację kolejnych udogodnień dla mieszkańców. Polecamy również zobaczyć Cuda na niemieckiej granicy Północna w podróży oraz Szwecja zamki klasyki i wikingowie Północna w podróży. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.